Złota rybka. Ciekawostki i opis. Złote rybki są rybkami bardzo, bardzo ciekawymi, ponieważ w rzeczywistości to nie jest jeden określony gatunek, podgatunek. To jest określenie dla sporej liczby odmian, podgatunków karasia chińskiego, karasia srebrzystego, najczęściej nazywanymi karasiem ozdobnym, albo przy odmianach niektórych długopłetwych welonów. Złote rybki nie występują w stanie dzikim, to ponad 1000 lat selekcji i można powiedzieć hodowania tych rybek, żeby osiągnąć na przykład inny kształt, inny kolor tych rybek. Ale co ciekawe, w niektórych miejscach utworzyły kilka zdziczałych populacji, czy to kiedy zostały specjalnie wypuszczone, czy to w jakiś sposób udało im się uciec. I te złote rybki, które najpierw były dzikimi rybkami, później zostały niejako w drodze selekcji rybkami ozdobnymi, okazało się, że w tym dzikim, naturalnym środowisku też sobie całkiem sprawnie radzą. Ta spora liczba odmian różni się kolorem, długością, kształtem ciała, kształtem płetw. One są naprawdę przeróżne. Popularne są między innymi dzięki olbrzymiej wytrzymałości, dzięki bardzo niskim wymaganiom, jeśli chodzi o te wymagania akwarystyczne. Mogą dorastać nawet do 30 cm i żyć nawet 20 lat. Są wszystkożerne, ale jak zawsze pamiętajmy, żeby ich nigdy nie przekarmiać. Mogą zjeść tylko tyle, ile są w stanie zjeść przez minutę. Może to być żywność, raczej pokarm dla nich gotowy, można dodawać co jakiś czas roślin, żywy pokarm, a raczej mrożony. One sobie z tym doskonale poradzą. Ale kiedy decydujemy się na złote rybki, to raczej kiedy je kupujemy, to będziemy mieć taki szereg porad od sprzedającego, jak, czym i kiedy je karmić. Potrzebują towarzystwa, to nie są rybki, które mogą żyć samodzielnie, przynajmniej dwie sztuki powinny być w naszych akwariach, ponieważ samotnie nie są zbyt szczęśliwe. Wymagania, tak jak mówiłem, nie są duże, ale trzeba pamiętać, że to nadal żywe zwierzęta, które muszą mieć zapewnione jak najbardziej optymalne warunki. pH 6,6 do 6,8, temperatura wody od 15 do 25 stopni i choć są w stanie wytrzymać temperaturę wody od 8 do 30 stopni, to po prostu nie róbmy im krzywdy, żeby ta temperatura oscylowała według tych optymalnych temperatur. Twardość wody średnia 8-12 i woda dobrze napowietrzona. I sporo miejsca. O tym nie wolno zapominać, że na przykład złota rybka i kula może fajnie wygląda, ale złote rybki potrzebują o wiele więcej miejsca na pływanie, na życie, niż chyba te dostępne kule są w stanie im zapewnić. Dlatego, kiedy decydujesz się na złotą rybkę i wydaje ci się, że ten wybór jest pokierowany tym, że ona nie ma dużych wymagań, nie oznacza to wcale, że tych wymagań najważniejszych nie musisz spełnić.
Ona ma być zadowolona, nie tylko ty. Jeśli chodzi o roślinki, w miarę się dogadują, jakby to powiedzieć. Roślinki im nie przeszkadzają. Trzeba wybierać jednak te roślinki mniej smaczne, ponieważ złota rybka może w dosyć szybki sposób te smaczniejsze roślinki skonsumować. Dlatego tu warto, jak zawsze, sprawdzić, zapytać, dowiedzieć się od sprzedawcy, od kogoś, kto się zna, jak po prostu to nasze akwarium, kiedy te złote rybki chcemy zacząć hodować, jak to przygotować, żeby po prostu później nie było problemów. Ale tak, to złote rybki są rybkami naprawdę nie tylko genialnie wyglądającymi, ale fajnymi w hodowli, łatwymi, prostymi. Oczywiście musimy się troszkę postarać, ale to nie są rybki, które będą sprawiały nam problem. A na pewno będziemy zadowoleni z ich wyglądu i z tego, jak się zachowują. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.